Poety Il, Il, Konstanty Ildefons Gałczyński. Konstantego Ildefonsa Konstan, Konsta Ildefonsa Konstanty Ildefons Gałczyński Interforsa Konstantego Ildefons nie, jak to było? Cześć, witam wszystkich. Nowy dzień, nowe jezioro. Znajdujemy się właśnie w miejscu, które było inspiracją naszej dzisiejszej wyprawy i którego aura, miejmy nadzieję, będzie towarzyszyć nam podczas całej wycieczki. Jesteśmy albowiem obok muzeum znanego polskiego poety Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, zlokalizowanego nieopodal jeziora Nidzkiego. Tak więc jest to bardzo dobra okazja, aby odwiedzić pierwszy akwen w krainie Wielkich Jezior Mazurskich. Dzisiaj mamy pogodę idealną, dwadzieścia kilka stopni, bezchmurnie. Idziemy sprawdzić, jakie atrakcje czekają nas nad tym rozległym jeziorem. To co, ekipa? Robimy to! Dawaj, no, Miszki, super. Dobra, dawaj się, dobrze, koci, skok. Super, bardzo ładnie. Bardzo dobrze. O, niewiarygodne. Jak widzicie, jesteśmy już nad jeziorem Nidzkim, a ten znaleziony mały czarny notesik okazuje się być prawdziwym skarbem, bo są to zapomniane wiersze naszego słynnego poety, które mogą nam posłużyć jako artystyczny przewodnik podczas naszej dzisiejszej wyprawy. Posłuchajcie tylko tego. Chodźmy więc nad Nidzką plażę, piękne trunki wam pokażę. Woda mieni się złociście, później zrobi się coś mgliście. Piasek pod nogami gości, jak ja lubię tę czynności. Póki siły są, hop w wodę, tylko szaleć w tą pogodę. A przy łunie z nad ogniska damy sobie nieraz pyska.
Jezioro Nidzkie o powierzchni około tysiąca ośmiuset hektarów ma kształt silnie wydłużonej, wygiętej rynny, o maksymalnej długości dwudziestu trzech kilometrów, a szerokości niecałych czterech, o dość zróżnicowanym dnie, z wypłyceniami i zagłębieniami. Brzegi jeziora, przeważnie wysokie w większości porośnięte są zwartymi kompleksami leśnymi Puszczy Piskiej. Przy północnym brzegu jeziora są zabudowania Rucianego Nidy. Nad jeziorem są pola biwakowe i ośrodki wypoczynkowe. Jezioro jest rezerwatem przyrody. Średnia głębokość jeziora wynosi sześć metrów, a maksymalna dwadzieścia cztery.
W lasach wokół jeziora Nidzkiego znajduje się wiele malowniczych ścieżek rowerowych i tras dydaktycznych. Jedną taką trasą możemy dojść aż pod sam majestatyczny dąb Perkun. Jestem ciekaw, czy nasz słynny poeta przechadzał się tymi dróżkami i coś napisał na ten temat. Sprawdźmy. Chcę przekazać swą uchwałę. Idę w las, by zachlać gałę. W lesie cicho i przyjemnie. Napierdolę się tajemnie. Dróżka kręta, ale równa. Nikt mi kurwa nie dorówna. Pójdę przy Perkunie spocząć i poezji szczyptę począć. A wracając nad jeziorem, ciut zmęczony tym ferworem, siądę sobie na bindudze i rozmarzę się w żegludze.
Jezioro Nidzkie, jak już wspomniałem wcześniej, położone jest w krainie Wielkich Jezior Mazurskich, dlatego też przyciąga bardzo dużą ilość turystów i żeglarzy. Ciekawe, czy nasz poeta był również miłośnikiem żeglarstwa. Nad jeziorem są atrakcje. Ktoś by stwierdził, to dewiacje. Mąci wodną toń co chwilę, co dla gapiów wbija szpilę, bo co jeden większy, wyższy, a kolejny jeszcze szybszy, a następny pozłacany, a w tym przepych niesłychany. Większość się nie rusza prawie, bo tu chodzi w tej zabawie nie o kunszt umiejętności, bo to konkurs jest piękności. Nad jeziorem Nidzkim zlokalizowanych jest wiele pól kempingowych, namiotowych, które oferują przede wszystkim piękny widok na jezioro. Większość z nich nosi nazwę Binduga. Binduga jest to słowo wielorakiego znaczenia, a tak się zastanawiam, ciekawe, czy o tych polach wspominał nasz Gałczyński. Już od rana w polu gwarno, sezon w pełni, w słońcu parno. Ktoś tu wjeżdża, ktoś przestawia, ktoś o miejscu coś rozprawia. Jedni tańczą, inni drzemią. Kto, na kto ma pieczę nad tą ziemią? Czy właściciel zły, czy dobry? Czy dostojny niczym chrobry? W jakim stanie są szalety? Czy jest woda? Brak tandety? Czy tu państwu się spodoba? Czemu taka droga doba? Każdy to sam sprawdzić musi, kogo ta przygoda kusi. Dobiega do końca nasz poetycki dzień nad Jeziorem Nidzkim. Dzięki znalezionemu tomikowi poezji Gałczyńskiego mogliśmy tutaj doświadczyć wszystkich atrakcji, które oferuje nam jezioro i okolice, ale jestem przekonany, że na pewno nie było tam jednej kwestii. Uuu! Nidzkie zaliczone!